To mieszkanie architekt Agata Brach projektowała dwa razy. Pierwszy raz spotkała się z właścicielami w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy powstał Sea Towers w Gdyni. Wówczas zaprojektowała piękne, eleganckie wnętrze w ciemnych kolorach. Po czternastu latach użytkowania inwestorzy poczuli jednak potrzebę zmian, która była także zgodna z wejściem w kolejny etap życia. Przyszedł czas na wnętrze jasne, świetliste, emanujące świeżą energią. Wytyczne projektowe oparły się na subtelnym połączeniu stylu modernistycznego z nowojorskim. Szukaliśmy więc niedosłownych odniesień w detalach, fakturach i kolorach, by delikatnie zaznaczyć oba kierunki stylistyczne, opowiada Agata Brach. Dzięki wyjątkowo udanej współpracy powstała nowoczesna i przytulna przestrzeń spełniająca wszelkie potrzeby właścicieli. Wygodna strefa wejścia z szafą, konsolą i lustrem. Strefa wejściowa zachwyca eleganckim klimatem. Ściany zdobi tu piękna tapeta Inchiostro Bianco z egzotycznymi motywami, które nawiązują do podróżniczych pasji właścicieli. Na podłodze mamy zaś klasyczny wzór porcelanowych płytek Topcer w odcieniach bieli i błękitu. Aranżacje dopełniają niezwykle ciekawe wieszaki z lawy wulkanicznej. W strefie wejścia zadbano także o wygodę domowników. Po prawej stronie znajduje się pojemna zabudowa meblowa, w której można schować ubrania lub inne niezbędne akcesoria. Ukryto w niej ponadto liczniki. Po lewej stronie od wejścia mamy natomiast konsolę na drobiazgi z dużym, okrągłym, podświetlanym lustrem. Za tapetą architekt umieściła jeszcze obszerną, dwustronną zabudowę na obuwie. Elegancki salon z kuchnią i jadalnią. W salonie głównym elementem dekoracyjnym jest ściana z półkami, będąca doskonałym miejscem na ekspozycję obrazu z formą przestrzenną. Na jej tle pięknie prezentuje się także klasyczny komplet wypoczynkowy wykończony ciekawą tkaniną w odcieniach granatu. W tle półek zastosowałam kafle z fakturą nawiązującą do płaszczyzny piasku, która tworzy harmonijną kompozycję z bielą. Do aranżacji ściany z telewizorem wykorzystałam natomiast stare, suwane drzwi. Odświeżyłam ich kolor i wygląd tak, aby w pełni dopełniały charakter nowego wnętrza, mówi projektantka. W części kuchennej królują klasyczne wzory frontów meblowych w odcieniu bieli i jasnego błękitu, w jadalni zaś wzorzysta tapeta i przepiękna lampa wisząca Vibia Flamingo. Jasna sypialnia z tapicerowanym zagłówkiem. W sypialni Agata Brach musiała znaleźć sposób na wykorzystanie przestrzeń pod wysokim na sto dwadzieścia centymetrów parapetem, pod którym umieszczony był jeszcze standardowy grzejnik. Architekt postanowiła więc odwrócić układ pomieszczenia. Pod samym parapetem umieściła wysokie, Tapicerowane zagłowie łóżka, grzejnik natomiast przeniosła na bok, wymieniając go na model panelowy. Usunęłam też klasyczne drzwi do garderoby i zastosowałam drzwi przesuwne wykończone tapetą tak, aby ujednoliciły powierzchnię ściany, dodaje architekt. Aby optycznie powiększyć przestrzeń, w sypialni pojawiły się lustra. Umieszczono je tak, aby nie odbijały strefy łóżka. Mamy tu również nową zabudowę meblową z wbudowanym telewizorem oraz mini toaletką. Wygodna łazienka z prysznicem i wanną. W łazience uwagę przykuwa głęboki, granatowy kolor szkliwionych, hiszpańskich kafli W O F. Wyglądają bardzo spektakularnie i stanowią doskonałe tło dla białej, klasycznej zabudowy meblowej oraz obudowy wanny wykonanej z kafli Grespani o fakturze przypominającej powierzchnię piasku. W łazience poza wanną znajduje się także wygodny prysznic typu walkinny. Produkty wykorzystane w aranżacji wnętrza, farby i tapety, Tikkur Ila, Inchiostro Bianco, podłoga, jawor, płytki, W O F, Grespania, Topcer, Dunin, armatura, T C, Marmorin, Kochlman, Radawaj, Wiega, meble, większość mebli wykonywana na zamówienie, Sic, Famek, Westwing, Elizabeth Home, oświetlenie, Aquaform, Vibia, Aromas, Horse, dodatki, Luman, H M Home, Elizabeth Home. Projekt wnętrza, Agata Brach, autorska pracowania projektowa, Agata Brach Architekt, w w w kropka aparchitekt kropka p l, zdjęcia, Natalia Kaczmarek, Inkadr. Zobacz także piękne czterdziestometrowe mieszkanie. Małe, ale wygodne, nowoczesne wnętrze.